Dzisiaj szczególny dzień nad zalewem w Marinie Poraj. Muszę wykorzystać dwie bardzo ważne osobistości, które tutaj dzisiaj właśnie przebywają. Mistrzowie łowisk, oczywiście Sławek Wiedźmin, zwany Gandalfem. I Sławek dzisiaj właśnie gości zagranicznego mistrza Jurgena z Grabowa. Postaram się zamienić chociaż jedno, dwa zdania, może coś dla wędkarzy powiedzą ciekawego.
Ja wtedy wiesz, ani nie usiądziesz za bardzo, ani nic, więc to jest problem troszeczkę. I to są takie właśnie metody różne łowieckie i człowiek chce porozmawiać z wędkarzem, widać, jak się tylko spojrzy, że to jest wędkarz zawodowy, który zęby na tym zjadł.
I właśnie teraz
Zawsze ktoś w środek wejdzie i nie da powiedzieć to, co człowiek chce.
I wsadził protezę.
Przerwie w połowie wątku. Mówiłem teraz o rzece, o Bugu, o Wiśle i zapomniałem, co mam powiedzieć. No, jak już wlazłeś, no to o co chodzi?
<clears throat> właśnie chciałem powiedzieć, że bardzo miło zostałem przywitany. Jedno pytanie, już teraz się boję zadać tego pytania, a widzę, Sławku, że gościsz Jurgena z Grabowa. I nie wiem, czy Jurgen dobrze zna język polski, czy tak?
Jurgen z Grabowa cały czas się uczy, jest coraz lepszy w tym, ale już na przykład w kwestii wędkarstwa to dogadujemy się czysto i to w różnych językach. Nie ma to już przeszkód żadnych.
Czy Jurgen z Grabowa powie jakieś zdanie dla miłych oglądających?
Tak. Powiedziałem już miłe zdanie.
Dziękujemy za ten obszerny wywiad.
No teraz wreszcie jesteśmy znowu sami, możemy wrócić do profesjonalnej rozmowy o porządnych rybach, o łowieniu gruntowym, o łowieniu spławikowym, rzeki, jeziora. Mamy wiele doświadczeń z tym związanych i to jak laik przychodzi, to zawsze coś wtrąci. No i koniec, i po rozmowie. Nie ma wątków wtedy zupełnie, nie ma klimatu ku temu. To tak jak pije dwóch wędkarzy nad wodą i przychodzi trzeci trzeźwy. No wiadomo, że się nie komponuje, no absolutnie do tego. No, jedna flaszka, druga, on trzeźwy dalej. No nie może tak być. No jak to rozmawiać?
No wiesz, nie wiem, czy się nie pomyliłeś, mówiąc laik, a nie powiedziawszy lejek.
O.
Miłych mam znajomych.
Olbrzymią rybę, nie może sobie poradzić, potrzebuje, żeby ja...
Sama radość.